Calineczka, czyli Krystynka i Kruszynka. Pewnego dnia, gdy Krystynka wróciła z przedszkola, mama powiedziała: Zajrzyj do swojego pokoju, córeczko. Była u nas ciocia Maja i zostawiła dla ciebie niespodziankę. Dziewczynka pobiegła do pokoju, aż klasnęła w dłonie z radości. Na parapecie koło doniczki z kwitnącym tulipanem siedziała maleńka lalka. Miała na sobie staroświecką sukienkę z falbankami i koronkami oraz miniaturowy słomkowy kapelusz. Była niewiele większa niż mały paluszek Krystynki. Jesteś prześliczna, zawołała dziewczynka, a potem delikatnie posadziła ją sobie na dłoni. Zobaczysz, będzie ci u mnie dobrze, szepnęła. Nazwę cię Kruszynką, bo jesteś taka maleńka. Urządzę ci tu pokoik, mówiła dalej Krystynka. Zacznę od łóżka, bo przecież musisz gdzieś spać. Przyniosła piękne pudełko po pachnącym mydle, wymuściła je delikatną chusteczką do nosa, a mama z kawałków ciepłej flaneli uszyła jej poduszeczkę i kołderkę. Każdego dnia w pokoju Kruszynki na parapecie przybywało sprzętów. Dziadek wyrzeźbił maleńkie meble. Fotel, stół, krzesła, a nawet szafę. Babcia wydziergała na szydełku kolorowy dywan, a ciocia Maja uszyła dla Kruszynki mnóstwo pięknych ubranek. Krystynka nie miała zbyt wielu zabawek, ale wcale jej to nie przeszkadzało. Wystarczyła jej Kruszynka, którą bawiła się w każdej wolnej chwili. Nadeszło lato, a wraz z nim upalne noce. Więc Krystynka mogła spać przy lekko uchylonym oknie. Któregoś sierpniowego wieczoru, gdy dziewczynka już smacznie spała, na parapet zakradł się kot. Porwał Kruszynkę, wyskoczył z nią do ogrodu i zniknął w ciemnościach. Trudno opisać rozpacz Krysi, gdy rankiem nie znalazła na parapecie swojej ukochanej laleczki. Przepłakała cały dzień. Nie płacz, już nie płacz, kochanie, mówiła mama. Kupimy ci nową laleczkę, większą i piękniejszą niż Kruszynka. I uszyjemy jej mnóstwo pięknych sukienek, obiecała babcia. A ja zbuduję dla niej piętrowy domek, dodał dziadek. Ale Krystynka była niepocieszona. Nie chcę nowej laleczki. Co się stało z moją Kruszynką? Pytała przez łzy. Była coraz smutniejsza, a rodzice, babcia, dziadek i ciocia Maja coraz bardziej zmartwieni.
Pewnego dnia tata wrócił do domu z pudełkiem. W środku coś popiskiwało, a kiedy zaciekawiona Krystynka otworzyła pudełko, wyskoczył z niego łaciaty szczeniak. To będzie twój piesek, powiedział tata. Przyniosłem go ze schroniska. Krystynka po raz pierwszy od wielu dni roześmiała się, a potem mocno przytuliła psa. Zaopiekuję się tobą, szepnęła. Będziesz miał na imię Filuś. Od tego dnia byli nierozłącznymi przyjaciółmi. Na buzi dziewczynki powrócił uśmiech. Tylko czasem, gdy spojrzała na pusty domek na parapecie, wzdychała smutno. Gdybym tylko wiedziała, gdzie się podziewa Kruszynka. A co się stało z Kruszynką? Kot, który letniej nocy porwał ją z parapetu, zostawił ją w ogrodzie na środku ścieżki. Rankiem w pierwszych promieniach słońca złociste loki laleczki połyskiwały w trawie, co nie uszło uwadze ciekawskiej sroki, która lubi różne błyskotki. Sfrunęła z gałęzi wysokiej czereśni, porwała laleczkę i zaniosła ją do gniazda. Kruszynka spędziła tam jakiś czas, ale i kiedy z jaj wykluły się młode, w gnieździe zrobiło się za ciasno. Pisklęta po prostu wypchnęły Kruszynkę na zewnątrz. Na szczęście lalka spadła na miękki mech. Tam znalazła ją polna mysz i zaciągnęła do swojej norki pod korzeniem starego drzewa. Kruszynka spędziła u niej całe lato i całą jesień. Ale pewnego dnia listopadowa wichura powaliła drzewo, wyrywając je z korzeniami. Dla kogoś tak maleńkiego jak Kruszynka musiało to być potężnie trzęsienie ziemi. Najpierw poszybowała w górę, a potem spadała i spadała i spadała. Na koniec wpadła w ciemną jamę. A później ślad po niej zaginął. Nadeszła wiosna. Dni stawały się coraz cieplejsze. Słońce coraz mocniej przygrzewało, zazieleniła się trawa, a na drzewach pojawiły się pąki. Pewnego dnia mama zabrała Kruszynkę na spacer. Krystynkę oczywiście zabrała na spacer. Filuś oczywiście wiernie im towarzyszył. Hasał po łące, podskakiwał, gonił motyle i merdał ogonem. Nagle zatrzymał się przy kopcu kreta. Wyszył, szczekał w niebogłosy i odwracał głowę w kierunku Krystynki, jakby chciał powiedzieć: chodź tu prędko, znalazłem coś bardzo interesującego. Filuś, wracaj tu zaraz, piesku, wołała Krysia, ale Filuś nic sobie z tego nie robił. W końcu dziewczynka podeszła do niego. No i co tak szczekasz, głuptasku? Pokaż, co tam masz, no, powiedziała, nachylając się nad krecim kopczykiem.
Przecież to moja Kruszynka! Zawołała uszczęśliwiona. Laleczka wyglądała jak nieboskie stworzenie. Była cała ubłocona, a z jej pięknej, kolorowej sukienki zostały tylko strzępy. Maleńki słomkowy kapelusz dawno gdzieś przepadł, a włosy, które kiedyś skręcały się w złote loki, teraz przypominały zużyty mop. A jednak dziewczynka od razu rozpoznała Kruszynkę. Nie martw się, szepnęła. Teraz już nic złego cię nie spotka. W domu Krysia urządziła lalce kąpiel w mydelniczce, delikatnie rozczesała jej włosy i splotła je w dwa porządne warkoczyki, a potem przebrała laleczkę w czystą sukienkę i posadziła w foteliku przy doniczce z tulipanem. Już nigdy nie pozwolę ci się zgubić, szepnęła. Filuś kręcił się po pokoju i poszczekiwał wesoło. Krystynka wzięła go na ręce i mocno przytuliła. Dziękuję ci, piesku, powiedziała. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Koniec.